Witam Cię na prezentacji poświęconej poznawaniem produktów firmy Atomy. Mam na imię Natalia i dzisiaj przychodzę do Ciebie z naszym głównym bohaterem, jakim jest Foam Cleanser. Jest on drugim z czterech kroków naszego oczyszczania, tak? Czteroetapowego oczyszczania cery, koreańskiego czteroetapowego oczyszczania cery. Wygląda on właśnie w ten sposób. Każda tuba wygląda podobnie, więc ona bardzo ładnie, ten set bardzo ładnie wygląda na półce łazienkowej w łazience. Ma 150 ml, więc przejdźmy teraz do konkretów, co on takiego w sobie ma. Będziemy omawiać tematy takie jak rodzaje cery, skład i zastosowanie. Rodzaje cery. Mamy cerę normalną. Jest zrównoważona z odpowiednią ilością sebum. Skóra jest gładka, elastyczna, bez widocznych porów i niedoskonałości. Rzadko sprawia problemy. Pielęgnacja powinna być ukierunkowana na utrzymanie jej dobrej kondycji z naciskiem na nawilżenie i ochronę. Cera sucha. Charakteryzuje się niedoborem sebum, co sprawia, że skóra jest matowa, szorstka i może się łuszczyć. Często towarzyszy jej uczucie ściągnięcia i zwiększona wrażliwość. W pielęgnacji należy stosować intensywniej nawilżające i odżywcze produkty, a także unikać agresywnych składników, które mogą dodatkowo wysuszyć skórę. Cera tłusta. Skóra produkuje nadmiar sebum, co prowadzi do jej błyszczenia się, rozszerzonych porów oraz skłonności do trądziku. Mimo że jest bardziej odporna na czynniki zewnętrzne, wymaga odpowiedniej pielęgnacji, która reguluje wydzielanie sebum, ale jednocześnie nie przesusza skóry. Cera mieszana jest kombinacją dwóch typów cery. Tłustej, zwykle w strefie T, czoło, nos, broda oraz normalnej lub suchej w pozostałych partiach twarzy. Pielęgnacja musi być zróżnicowana, dostosowana do potrzeb poszczególnych obszarów twarzy. Nawilżająca w partiach suchych i matująca w tłustych. Cera wrażliwa. Skóra bardzo łatwo reaguje na czynniki zewnętrzne, takie jak kosmetyki, zmiany temperatury czy zanieczyszczenia. Objawia się zaczerwienieniem, pieczeniem, a czasem swędzeniem. Wymaga delikatnej pielęgnacji z użyciem hipoalergicznych, łagodzących produktów, które wzmacniają barierę ochronną skóry. Skład. Woda, czyli baza produktu, gliceryna, humektant nawilża i chroni skórę przed wysuszeniem, kwas mirystynowy, łagodny środek myjący i emulgator, humektant nawilża i zmiękcza skórę, regulator pH, pomaga w tworzeniu emulsji, kwas laurynowy, środek czyszczący i pielęgnujący skórę, kwas palmitynowy, emolient chroni skórę i wspiera barierę lipidową, łagodny środek powierzchniowo czynny, delikatny dla skóry, kwas stearynowy, emolient wygładza skórę, emulgator pomaga mieszać wodę z tłuszczami, łagodny środek myjący zapewnia pianę, <clears throat> emolient nawilża i chroni skórę, emulgator ułatwia mieszanie składników, delikatny środek myjący bezpieczny dla skóry, kompozycja zapachowa, konserwant i środek nawilżający, ekstrakt z prawoślazu koi i nawilża skórę, ekstrakt z rumianku rzymskiego działa łagodząco, nawilża, beta-glukan nawilża i wzmacnia barierę ochronną skóry, ekstrakt z maczużnika chińskiego działa przeciwutleniająco, czelator stabilizuje formułę, ekstrakt z kopru włoskiego działa oczyszczająco, ekstrakt z pokrzynu działa antybakteryjnie i łagodząco, ekstrakt z lawendy koi i regeneruje skórę, ekstrakt z bazylii działa przeciwutleniająco, ekstrakt z grzyba chroni przed stresem oksydacyjnym, fermentowany ekstrakt z grzyba i ryżu wzmacnia barierę skóry, ekstrakt z korkowca amurskiego działa antybakteryjnie, woda jabłkowa nawilża i odżywia skórę, ekstrakt z rzewienia działa przeciwzapalnie, ekstrakt z rozmarynu działa antyseptycznie i odświeżająco, ekstrakt z tarczycy bajkalskiej koi i regeneruje skórę, sól wspomaga teksturę produktu, ekstrakt z korzenia sofor działa przeciwutleniająco, witamina E działa przeciwutleniająco, czelator zapobiega destabilizacji składników, naturalne składniki zapachowe. I jak się orientujesz po składzie, jest to krem, ale pianka. Jest on w formie kremu, jeżeli się wyciska z tuby, jest on w formie kremu, ale nakładając go i łącząc razem z wodą, tworzy się piana. Jest to drugi krok pielęgnacji, oczyszczania właśnie naszej cery. Zastosowanie. Stosowanie codzienne, rano i wieczorem. Dla kogo? Bez ograniczeń wiekowych, dedykowany dla każdej cery i każdego problemu skórnego. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, odezwij się do osoby, od której tą prezentację otrzymałaś, bądź znajdź nas na Facebooku Akademia Blasku Bydgoszcz i napisz wiadomość prywatną, by uzyskać więcej informacji na jego temat. Trzymaj się serdecznie, pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć.